Siekiereczkę, zetnę oczyneczkę, jeszcze raz nawiedzę, jeszcze raz nawiedzę moją kochaneczkę, moją kochaneczkę. Jeszcze raz nawiedzę, jeszcze raz nawiedzę moją kochaneczkę, moją kochaneczkę.
Zespół Pieśni i Tańca Warmia. Witam serdecznie, witam pięknie. Pomogli nam to także tutaj troszeczkę z tą pogodą. Udało się sprowadzić ponownie słońce, drodzy Państwo, zatem możemy zaczynać. Drodzy Państwo, zapraszam do wspólnego odśpiewania hymnu O Warmio, moja miła. Upamiętniającą postać poetki, nauczycielki, działaczki warmińskiej Marii Zientary Malewskiej. Bardzo proszę o zabranie głosu w imieniu prezydenta Olsztyna, pana Piotra Grzymowicza, zastępcę prezydenta miasta, panią Halinę Zaborowską-Boruch.
Witam Państwa serdecznie. Bardzo mi miło, że mam w udziale zaszczyt uczestniczenia w tak wspaniałej uroczystości odsłonięcia tablicy upamiętniającej życie i twórczość Marii Zientary Malewskiej. Dzisiaj w przeddzień jej 116 urodzin stoimy tutaj, za chwilę będzie odsłonięta tablica. Tablica, która powstała dzięki grupie osób i tu w tej chwili chciałabym podziękować <clears throat> społecznej grupie inicjatywnej i na ręce pani Elżbiety Fabisiak, radnej miasta Olsztyn, na ręce pani Marii Zientary Surynowicz, bratanicy pani Marii Zientary Malewskiej, złożyć podziękowania za wspaniały pomysł. <clears throat> Wielkie brawa. Honorujemy tu dzisiaj wielką poetkę warmińską, nauczycielkę, działaczkę społeczną, współzałożycielkę Związku Literatów Polskich w Olsztynie. Cóż, myślę, że honorujemy tablicą na budynku, w którym mieszkała Maria Zientara-Malewska przez lata. Na budynku, który stoi przy ulicy imienia Marii Zientary Malewskiej.
Szanowni Państwo, powiat olsztyński jest niezwykle dumny z tego, że mógł tutaj, może tu uczestniczyć, jak również współfinansować tą piękną tablicę. Myślę, że nie będę posądzony o nieskromność, ale chciałbym powiedzieć, że powiat olsztyński już w Ronswałdzie Izbę Pamięci Zientary Malewskiej również współtworzył.
O Warmio moja, ziemio brzus i sosen, kraino świerków szumiastych, srebrzystych, płomiennych wrzosów i smukłych jałowców, odzwierciedlona w jeziorach przeczystych, jakaś ty piękna. Gdy zbudzą się wiosną uśpione lasy, jabłonie zakwitną, kiedy w purpurach letniego poranka poi się jeleń krynicą błękitną, jakaś ty piękna.
Tego wiersza oczywiście znajduje się na tablicy, która za chwilę zostanie odsłonięta. Wcześniej jeszcze, drodzy Państwo, chciałbym poprosić o zabranie głosu panią Elżbietę Fabisiak, Społeczna Grupa Inicjatywna. Tutaj ta nazwa już była podawana, już się pojawiała, drodzy Państwo. A no właśnie. Bardzo proszę.
Księże arcybiskupie, państwo prezydenci, szanowni państwo. Chciałabym przede wszystkim podziękować wszystkim mieszkańcom Olsztyna, którzy nabyli cegiełkę, którą rozprowadzaliśmy od 2 grudnia 2009 roku do 31 sierpnia 2010 roku przy okazji różnych zdarzeń kulturalnych. I ta właśnie cegiełka to jest Państwa udział w realizacji naszego projektu. Piękne dzięki na ręce pani Boruch, Haliny Boruch-Zaborowskiej, pani wiceprezydent dla prezydenta Olsztyna, który od początku życzliwie potraktował naszą inicjatywę, objął patronatem honorowym całe zdarzenie i również dołożył dużą cegłę finansową. Na ręce pana wicestarosty, pana Patureja, podziękowania dla starosty olsztyńskiego, który również tak serdecznie i tak ze zrozumieniem również tę naszą inicjatywę wsparł. Szanowni Państwo, Bywają w życiu takie dni, kiedy odczuwa się szczególną radość, szczególną satysfakcję. I ja myślę, że dla nas, dla społecznej grupy inicjatywnej i tych wszystkich osób, które wsparły naszą inicjatywę, to jest naprawdę piękny dzień. Jesteśmy dumni, zadowoleni, że oto dzisiaj odsłonimy tablicę, która upamiętnia olsztyniankę XX wieku, Marię Zientarę-Malewską, symbol trwania polskości na południowej Warmii. Szanowni Państwo, jest tak dużo osób, które wspierały naszą akcję, ale muszę publicznie wymienić parę, które naprawdę były w tą inicjatywę zaangażowane. Jest tutaj pan dyrektor Muzeum Warmii i Mazur Janusz Cygański, który udostępniał salę Olsztyńskiego Zamku wtedy, kiedy zbieraliśmy pieniądze na realizację tej inicjatywy. Ogromną pracę wykonała również pani dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Marii Zientary Malewskiej, pani Bożena Rzepka, która wraz z gronem pedagogicznym i z młodzieżą zorganizowała akcję, która dała znakomite efekty finansowe, około 1000 złotych. Chciałabym powiedzieć, że jestem dumna z tego, że widzę tutaj takie fajne, młode osoby. Panie Adamie, jest pan tam po drugiej stronie, ale proszę państwa, projekt tablicy powstał w naszej szkole, w Liceum Sztuk Plastycznych imienia Ericha Mendelssohna. Zapamiętajcie Państwo sobie nazwisko autorki tego projektu, Sara Serszunowicz. Sara, pokaż się. Myślę, że jeszcze nie raz usłyszymy o tej młodej artystce, dla której ta tablica jest póki co najważniejszym dziełem. Jest... Tak, proszę bardzo, naprawdę wielkie brawa. To jest właśnie absolwentka tegoroczna Liceum Sztuk Plastycznych, która pracowała pod kierunkiem pana profesora Adama Cieślaka, a nad całością czuwał dyrektor szkoły, pan Aleksander Kuberski. Wielkie, serdeczne dzięki. Byliśmy w tym czasie piękną wspólnotą. Były momenty i załamania, ale efekty końcowe liczą się najbardziej. Serdeczne dzięki dla pani Marii Zientary-Surynowicz, dla Jacka Rojka, szefa Związku Literatów Polskich, dla pana Jana Chłosty, dla pana dyrektora Zarządu Zieleni, no wszystkich osób. Może ja jestem troszeczkę stremowana, ale chcę też jeszcze na koniec powiedzieć, że cieszymy się, że w ten symboliczny sposób realizuje się puenta wiersza Marii Zientary Malewskiej. Warmio, co czynić, powiedz mi? Powiedz mi złotych zbóż szelestem, a ja też w jasne czy też ciemne dni odpowiem zawsze karnie jestem. Dziękuję Państwu serdecznie.
Bardzo dziękuję, drodzy Państwo. Głos społecznej grupy inicjatywnej Pani Elżbieta Fabisiak, radna Rady Miasta Olsztyn. Drodzy Państwo, i czas na odsłonięcie, czas najwyższy na to najważniejszy moment. Zapraszam do nas zastępcę prezydenta Olsztyna, panią Halinę Zaborowską-Boruch. Pani prezydent, bardzo proszę.
Chciałam zaprosić tutaj panią Elżbietę Fabisiak i panią Marię Zientarę-Surynowicz do pomocy.
Bardzo, bardzo dziękuję, drodzy Państwo. Szanowni Państwo, i czas na głos bratanicy, poetki. Zapraszam, pani Maria Zientara-Surynowicz. Bardzo proszę.
Buduję rymy z prostych słów i proste wszystkie moje pieśni, a serce kładę w szatę słów i jak ptaszęta śpiewam leśni. Mnie tajemniczy nieraz głos pobudzi nagle do piosenki. Dla ludu mego śpiewać chcę, bo lud nasz biedny ukochałam.
Koleżankom widzę z klubu międzynarodowego Soroptimist International również kupowały cegiełki. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy pomogli zrealizować ten projekt. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o duże brawa i oddajmy im głos.
Kocham cię, Warmio, bom warmińskie dziecię. Piękność twa przewyższa wszystkie obce kraje. Bo ja ciebie kocham nade wszystko w świecie, twe morze, jeziora, łąki, bory, gaje. Za te żyzne pola, co tak pachną chlebem, ten dal zamgloną, co się styka z niebem, co mi wszystko miłe, co mnie w krąg otacza. I też strumyk leśny, co cichutko gwarzy, i skowronek śpiewa, to cieszy oracza. I pobrzęki kosy wesołych kosiarzy, i klepanie kosy, co mnie budzi z rana, i ten zapach gleby, która jest zorana.
Życzę wam wszystkiego dobrego w waszym przedszkolu. Paniom dziękuję, bo to wasza mrówcza praca, że to tak pięknie, ładnie wyszło. Czyli poezja cioci jest znana również w najmłodszym pokoleniu. A żebyście mogli poznać legendy związane z tą ziemią, z Olsztynem, z waszym miastem, przekazuję pani dyrektor również zbiór legend. Z całą radością. Czytajcie, proszę.
Hej ludzie! Hej ludzie! Piosenki o Warszawie i Wiśle, razem z Wisłą piękny świat płyną. A my dzisiaj śpiewamy naszą małą piosenkę o Warszawie, o mieście nad Łyną. Kochane moje miasto, o tobie śpiewać chcę.